Burza w Opolu. Będzie bojkot? Orłoś nie owija w bawełnę. Szczujnia, propaganda, manipulacja, kłamstwa. Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu rozpocznie się już w najbliższy piątek, dziewiątego czerwca, tymczasem nad imprezą przetacza się medialna burza. Najpierw reżyser koncertu wulgarnie zwyzywał Dodę i występ gwiazdy w Opolu stanął pod znakiem zapytania. Teraz Maciej Orłoś zwraca się do artystów z pytaniem, czy chcą firmować swoją twarzą manipulacje i kłamstwa. Jakiś czas temu były prowadzący Teleexpressu zaapelował wręcz, by miasto Opole wycofało się z organizacji festiwalu, który jest zdaniem jest upolityczniony, bo realizowany przez skrajnie upartyjnione media rządowe. Tym razem Maciej Orłoś zwrócił się bezpośrednio do artystów zaproszonych do Opola. Czy ktokolwiek z artystów się ocknie? Szokujące sceny rozegrały się już podczas prób w Opolu. Reżyser koncertu debiuty kazał Dodzie wy gwiazdka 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 ać. Kropka. Ja nie wiem, czy ja zrobię to Opole, żaliła się w sieci zapłakana Doda. Ostatecznie T V P szybko przeprosiła i przydzieliła gwieździe nowego reżysera. Co z innymi artystami, których w programie sześćdziesiąt K F P P nie brakuje? Z mocnym pytaniem zwrócił się do nich Maciej Orłoś, który już wcześniej występował przeciwko organizacji festiwalu. Prezydent Opola naprawdę nie ma obowiązku poprzez współpracę w T V P i S autoryzowania zła w telewizji zwanej publiczną, pisał Orłoś w swoich mediach społecznościowych. Teraz, na kilka dni przed rozpoczęciem opolskiego festiwalu, dziennikarz w mocnych słowach zwrócił się do artystów. Zastanawiam się, czy ktokolwiek z artystów, którzy mają wystąpić na festiwalu w Opolu, ocknie się po ostatnich wydarzeniach i zrezygnuje, nie chcąc firmować swoją twarzą szczujni, propagandy, manipulacji, kłamstwa. Ja niestety wątpię. A wy? Napisał Maciej Orłoś na Twitterze. Czy bojkot Opola ma sens? Mało znacząca impreza. Kilka lat temu w proteście przeciwko propagandzie T V P kilkudziesięciu wykonawców odmówiło udziału w opolskim festiwalu.
Czy do podobnego bojkotu dojdzie w tym roku? Najprawdopodobniej nie. Ten festiwal stracił jakiekolwiek znaczenie. Najpopularniejszych wykonawców na nim nie będzie i nie muszą tego ogłaszać, stwierdziła w branżowym magazynie Press zajmująca się na co dzień popkulturą Karolina Korwin-Piotrowska. Kiedyś występ w Opolu mógł wypromować artystę czy zespół, wielu znanych później wykonawców tam rozpoczynało karierę. Obecnie to mało znacząca impreza, na której organizację szkoda pieniędzy, dodała.